Dobra, już jeszcze Basię i zaczynamy. Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Dziękujemy tym, którzy przybyli e, punktualnie. Drodzy Państwo, Międzynarodowa Konferencja Jeździecka e, powstała dzięki Europejskiemu Funduszowi Społecznemu. Tytuł naszego spotkania to Centra jeździeckie oraz rola i funkcjonowanie klubów w strukturze szkolenia jeździeckiego w Europie. Bardzo nam miło, że tak wiele osób zapisało się na tę konferencję. Będzie trwać dzisiaj od godziny dziesiątej, jutro od godziny dziewiątej. My mamy wiele tematów. Na początek chciałbym serdecznie przywitać gospodarzy tej konferencji, którymi jest Polski Związek Jeździecki, reprezentowany tutaj przez pana wiceprezesa, pana Marcina Podporę, jak i również członka zarządu, pana Nemezjusza Kasztelana. Również serdecznie witamy sekretarza generalnego Polskiego Związku Jeździeckiego, pana Łukasza Jankowskiego. Drugim gospodarzem jest Polski Związek Hodowców Koni. Tutaj ukłon w stronę pana dyrektora biura Polskiego Związku Hodowców Koni, pana Andrzeja Stasiowskiego. Drodzy Państwo, również niezmiernie nam miło, że na dzisiejszej konferencji jest były prezes Polskiego Związku Jeździeckiego, pan Marcin Szczypiorski, pan wiceprezes, pan Radosław Wiszniowski. Wśród wielu znamienitych gości jest również pan Jerzy Zieliński, dziekan Wyższej Szkoły Trenerów Sportu. Bardzo nam miło. Pokażę, jak funkcjonują kluby w innych dyscyplinach. Tak więc będziemy mieli szeroki obraz klubów nie tylko jeździeckich, ale i również innych, nie tylko tych działających w Polsce, ale i tych za granicą. Myślę, że bardzo wiele będziemy mogli podczas tej konferencji dowiedzieć się, nauczyć się, może coś podkraść, podpatrzeć, wykorzystywać tutaj na gruncie polskim. Wszyscy mieli program rozesłany, więc go znamy. Pokrótce pozwolę sobie tylko e, przytoczyć główne aspekty tej części, którą, która będzie do obiadu. Czyli to są tutaj rola klubów jeździeckich w Polsce, e, osoby, które mają zapowiedziane swoje występy. Oczywiście każdy będzie mógł tu zabierać głos, wyrażać swoje opinie. Będzie nam bardzo miło, jeżeli ta konferencja będzie interaktywna i w trakcie jej trwania każdy będzie mógł w trakcie dodawać swoje opinie. Wystąpienia zawodników. Tu dostaliśmy informację, że pana Grzegorza Kubiaka nie ma, jeszcze nie zdążyłem zmienić, ale myślę, że na pewno któryś z zawodników wypowie się na te tematy, które tutaj mamy zawarte.
Ja ten program w celu, w celu takiego troszeczkę bardziej aktywnego stworzenia przemieniłem na pytania. I takie pytania, które chcielibyśmy sobie razem postawić, to jak funkcjonują kluby jeździeckie w Polsce. Są tutaj z nami osoby, które reprezentują kluby, które bardzo dużo znaczą na tym placu, tym, tej arenie wszystkich działań jeździeckich. Jak wygląda sport w klubach? Tutaj e, szkolenia i tutaj właśnie spojrzenie też z zewnątrz, jak to wygląda w klubach innych dyscyplin. Relacje klub-zawodnik, przynależność klubowa, myślę, że aktualnie najbardziej gorący temat. Później popularyzacja jeździectwa w klubach, ich znaczenie, przepraszam. I oczywiście aspekty prawne, tutaj nawzajem będziemy mogli skorzystać z roli eksperta. Oczekiwania podmiotów zewnętrznych od klubów. Tutaj z nami jest pani Agata Bączkowska, która ma pewne pomysły, pewne propozycje dla klubów, jak i również współdziałanie klubów z O Z J M, z P Z J M i z Polskim Związkiem Hodowców Koni oraz innych. Drodzy Państwo, to jest pokrótce taki program stworzony przez gospodarzy, ale jak zawsze bywa w takich sytuacjach, przychodzą ludzie, którzy po coś przychodzą i chcą mieć korzyść z bycia na takiej konferencji. W związku z tym mamy przygotowane dla, dwa flipcharty i chciałbym spisać wasze oczekiwania, żebyśmy poruszyli jeszcze tematy, które nie są zawarte w programie tej konferencji, albo uzupełnią w jakiś sposób te tematy, które tutaj na razie tak ogólnie hasłami zostały stworzone. Idąc tutaj, każdy szedł po coś.
Taki aspekt współpracy klubów jeździeckich z jednostkami samorządu terytorialnego i innymi jednostkami samorządowymi.
Okej, zapiszę to. Pozwolisz, że ja sobie poproszę o powtórzenie?
Współpraca klubów sportowych czy jeździeckich tak naprawdę z innymi jednostkami samorządowymi, urząd gminy, urząd miasta, inne samorządem generalnie.
Dobrze. Nie piszę ładnie, przepraszam. Dziękuję. Co jeszcze? Bo pan chce mieć to... Okej. To